Publikując w social mediach, powinieneś myśleć, jak pewnego dnia z nich odejdziesz. Większość twórców nie myśli o tym do momentu, gdy okaże się, że jest zbyt późno. Zaraz pokażę Ci, dlaczego przedsiębiorczy twórcy planują odejść z social mediów, jak planują to zrobić i poznasz konkretny przepis, jak Ty możesz zrobić to samo. Ale po pierwsze musimy zacząć od ogromnego problemu, z którego większość twórców nie zdaje sobie sprawy. Zastanawiałeś się, co się stanie, gdy stracisz dostęp do swoich social mediów? Jeżeli służą Ci do pozyskiwania klientów, to Twój biznes się zatrzymuje. I nieważne, czy tworzysz treści organiczne, czy korzystasz z reklam. Napływ nowych klientów jest jak krew w organizmie. Zatrzymaj to wszystko na chwilę i dosłownie z każdą sekundą umierasz. I tak to wygląda, gdy sprzedajesz tylko przez social media. Utrata dostępów do kont może mieć różne przyczyny. Atak hakerski albo blokada konta przez automat, który uznał Twoje posty za nieodpowiednie. I <laughs> w czasach, gdy pracowałem w agencji, klienci czasem czekali miesiąc nawet na odzyskanie swojego konta. Gdy klient korzystał z reklam, to jeszcze często wchodziło w grę pisanie z supportem, zgłaszanie sprawy na policję, jeżeli były wydatki na koncie reklamowym. Tylko że to nie koniec problemów. Jest coś jeszcze gorszego. Wyobraź sobie, że pozyskujesz klientów przez publikowanie treści. Dodajesz rolki lub wpisy dzień po dniu. I w pewnym momencie się rozchorowujesz. Albo łapiesz blokadę twórczą, dopada cię jakieś wypalenie. To normalne. Takie rzeczy dzieją się w życiu. I gdy ty tworzyłeś treści, bo chciałeś zyskać wolność, stabilny biznes, okazało się, że stałeś się ich niewolnikiem. I to jest ciemna strona biznesu opartego tylko na social mediach i ciągłym tworzeniu treści. To problemy, które zmiotły z planszy niejednego biznesowego twórcę. Ale nie musisz ciągle tworzyć. Nie musisz być niewolnikiem mediów społecznościowych. Jest inna droga, którą Ci zaraz pokażę. Rozwiązaniem tego problemu jest budowa listy mailowej społeczności poza platformami. Listy mailowej nikt Ci nie zabierze. Kontaktujesz się kiedy chcesz, tak często jak chcesz. Nikt nie ogranicza Ci zasięgów. Media społecznościowe są świetne do budowania zaufania, do docierania do nowych klientów, ale w każdej chwili możesz to wszystko stracić. I to właśnie dlatego najwięksi i przedsiębiorczy twórcy nie polegają na samych platformach social mediowych, a ściągają ludzi na swoje listy mailowe. Jak zaplanować budowę Twojej listy na etap emerytury w social mediach? Po pierwsze, nie rezygnuj z sociali. I świetnym przykładem jest tutaj Maciek Aniserowicz, który na kursach zarobił już ponad pięćdziesiąt milionów złotych, który kiedyś regularnie tworzył na YouTubie, jeździł po Polsce i dawał wykłady, ale jednocześnie budował listę mailową. Wykorzystywał też do tego reklamę, ale budował swój zasób. Dzisiaj bez ciągłej aktywności w social mediach potrafi sprzedać kurs za dwa miliony złotych, ale jest to możliwe dzięki posiadaniu listy mailowej z osobami, z którymi ma zbudowaną relację, którzy mu ufają.
Bądź mądry, bądź jak Maciek. Wniosek? Niech social media pracują za ciebie cały czas i budują twoją społeczność. Ale jak to zrobić? Po pierwsze, mechanizm budowania listy mailowej. Aby inni ludzie podali ci twój, swój adres e-mail, musisz zaoferować im coś ciekawego, co będą chcieli zobaczyć, pobrać w zamian za podanie ich adresu. Spójrz na opis tego wideo. Znajdziesz tam link do mojego newslettera, gdzie dzielę się wskazówkami, jak monetyzować swoją wiedzę, jak sprzedawać produkty cyfrowe. To jeden ze sposobów budowy listy mailowej. Pod innym moim wideo możesz pobrać tak zwany lead magnet. To P D F, jak stworzyć ofertę konsultacji. I te małe, darmowe produkty to świetny sposób na budowę listy mailowej. Oferują konkretną korzyść Twojemu klientowi. Lead magnetami mogą być szablony dokumentów, arkusze, jakieś Twoje wnioski, przemyślenia, lekcje, checklisty, szkolenia wideo. Tutaj ogranicza Cię tylko Twoja wyobraźnia. I swoją listę możesz budować też wykorzystując reklamy. Ponadto w rolkach, w opisach rolek możesz dodać call to action, na przykład skomentuj jakimś tam hasłem, a ja prześlę Ci link do pobrania poradnika, P D F-a, et cetera. I w taki sposób właśnie przyciągamy ludzi do Twojej listy mailowej. No dobra, no ale to mniej więcej wiem już, o co kaman, a co i jak często wysyłać do tej listy. Pomysłów tutaj jest naprawdę ogrom, a z czatem G P T czy innym A I-em na pewno znajdziesz pomysł dla siebie. Oto kilka propozycji ode mnie. Pierwsza rzecz, to, którą możesz wysyłać, to są newsy, <clears throat> jakieś podsumowania, zestawienia z Twojej branży. Kolejna rzecz to takie przemyślenia i doświadczenia, czyli jest taka metoda kalendarzowa, czyli patrzysz po prostu na swój ostatni tydzień w kalendarzu, co robiłeś, co się zadziało, jakieś problemy, historie i tak dalej i to umieszczasz w mailu. Kolejna rzecz to historie klientów i to bardzo mocno i dobrze wpływa na sprzedaż. Kolejny pomysł to jeżeli masz na przykład jakieś materiały, które wcześniej publikowałeś, na przykład wideo na YouTubie, to możesz je zamienić w wartościowy newsletter albo zrobić tak jak ja, do wideo materiału dodajesz jakąś historię dodatkową, wartość wiedzy i wysyłasz. Ale jeżeli nie masz czasu, możesz poprosić także asystentkę lub narzędzie A I o przygotowanie przykładowo co tydzień takiego, takiej listy newsów z Twojej branży z linkami do pełnych artykułów i wysyłać taką prasówkę. Ale taki system ma jeden minus. Musisz cały czas tworzyć treści. I na to też mam rozwiązanie. Rozwiązanie, z którego korzystają moi klienci. To są gotowe sekwencje mailowe. I oto jak działają.
Krok pierwszy to piszesz maila ponadczasowego, czyli nie piszesz o tym, że coś się dzisiaj wydarzyło w naszej branży czy w tym tygodniu, tylko tworzysz tak zwany evergreen, czyli ponadczasowy tekst, czyli jakieś wskazówki, reguły, zasady na przykład, aby nie była to wiedza, która się zdezaktualizuje od razu. Następnie w systemie mailowym tworzysz sekwencję maili, czyli ciąg wiadomości, czyli tworzysz sekwencję, gdzie będą się wiadomości wysyłały na przykład co tydzień. I następnie ustawiasz automatyzację, że każda nowo zapisana osoba do twojego newslettera dołącza do tej sekwencji. Co ważne, ty pisząc maile na przykład co tydzień, dodajesz te maile do sekwencji, więc tak naprawdę raz napisany mail pracuje dla ciebie cały czas. Bo przecież skoro cały czas dołączają nowe osoby do listy, to nie widziały twoich starych maili. Voila. A jak często te maile wysyłać? Gdy twoja lista jest mała, niech to będzie dwa razy w miesiącu. Skup się najpierw na budowie tej listy. <clears throat> Później możesz to rozszerzyć, na przykład do maila tygodniowo. A jak technicznie budować społeczność, listę mailową, której jesteś właścicielem? Zaraz o tym Ci opowiem, ale jeszcze kilka pro tipów, pro wskazówek. Jeżeli nie jesteś artystą, nie skupiaj się na warstwie wizualnej maili. To pochłania najwięcej czasu i wnosi najmniej wartości. Traktuj to jak mail, który wysyłasz prywatnie. Tekst, wartość i wysyłka. Druga rzecz. Gdy napiszesz maila, sprawdź, czy nie trafia do spamu. Jak to zrobić w profesjonalny sposób? Wejdź na stronę mail myślnik tester kropka com i pobierz sobie taki testowy adres e-mail. I na ten testowy adres e-mail wyślij swój newsletter, który przygotowałeś. I ten system, ta strona Mail Tester pokaże Ci wynik. Tak wygląda taki wynik. Jeżeli jest dziesięć na dziesięć, możesz go wysyłać. Jeżeli jest gorzej, to rozwiń konkretną listę, konkretny punkt i zobacz, co tam należy poprawić. Kolejna rzecz. Gdy napiszesz maila, wyślij go sobie i zobacz też, jak on wygląda, jak on się prezentuje na Twoim telefonie, jak przechodzą kolejne linijki, zastosuj pogrubienia, stosuj strukturę z nagłówkami, punktota-, punktorami i podziel też tekst na segmenty, aby łatwo się czytał. Bardzo ważna wskazówka. Jeżeli tylko możesz, rozdziel pisanie i edycję wiadomości na dwa oddzielne dni, a minimum na dwa takie bloki pracy. Czyli na przykład rano o ósmej piszesz maila przez godzinę, a później o piętnastej przez godzinę go edytujesz. I kolejna rzecz, pamiętaj, aby dawać wartościową wiedzę i wskazówki. A jak technicznie odpalić tą listę mailową?
Po pierwsze, wybierz system mailowy. Ja polecam na start system, z którego sam korzystam, kit kropka com. On nie jest drogi, a najniższy pakiet jest darmowy. Następnie w tym systemie utwórz prostą stronę zapisu na newsletter. To tak zwany landing page. Jakie dane zbierać? Imię, adres e-mail to są wystarczające informacje. Krok trzeci. Napisz pierwszego maila powitalnego i podziękowanie za zapis. Możesz w nim podlinkować również swoje social media. Następnie opublikuj link do strony zapisu, żeby przyciągać ludzi na Twoją listę. I ostatni krok. Ustal harmonogram pisania i twórz treści. Jeżeli publikujesz w socialach i masz zasięgi, to tu masz konkretną instrukcję, jak zacząć na niej zarabiać.